Egzamin ósmoklasisty 2021. Analiza. Serdecznie zapraszam. Egzamin ósmoklasisty w roku 2021 odbył się przy lekkich zmianach, które zostały wprowadzone w aneksie do egzaminu. Między innymi było troszeczkę mniej zadań na tym egzaminie. Zmniejszono ilość zadań przede wszystkim tych otwartych, czyli według wielu analityków tych najtrudniejszych dla ósmoklasistów. I przy zachowaniu czasu niezmienionego, czyli standardowo 90 minut dla każdego zdającego. No i trzeba stwierdzić też to, że ten aneks wprowadził nam pewne ułatwienia, dlatego że niektóre aspekty gramatyczne, które były sprawdzane w zeszłym roku lub 2 lata temu, nie były ujmowane, aby ułatwić troszeczkę ówczesnym ósmoklasistom zdawanie tego egzaminu. I dzięki temu możemy stwierdzić, że egzamin ósmoklasisty w roku 2021 poszedł bardzo dobrze, dlatego że średni wynik jest jednym z najwyższych wyników w historii do tej pory, 61%, czyli dość nieźle. Jeśli mielibyśmy przeanalizować, które zadania były łatwe, a które były trudne, zacząłbym od tego, że praktycznie wszystkie zadania były łatwe, bo ten poziom został obniżony tak plus minus do około 6-7 klasy. No ale sami zobaczcie. Najłatwiejszym zadaniem w tym roku okazało się zadanie piąte, zadanie sprawdzające znajomość funkcji językowych. To jest ciekawe, bo rok temu zadanie z tej właśnie wiązki, tylko wtedy było to zadanie szóste, okazało się najtrudniejszym zadaniem. Tym razem zadanie piąte, podczas gdy mieliśmy przekazać reakcje na podane różne sytuacje, reakcje językowe, poszło to zdającym najlepiej. No i wyobraźcie sobie, że 84% wszystkich zdających wykonało to zadanie poprawnie. A jeszcze najprostszym zadaniem z tej wiązki okazało się zadanie 5.4. Zobaczmy, gdzie tutaj 90% zdających wykonało to zadanie poprawnie. Zobaczmy, co tu trzeba było zrobić. Popatrzcie, polecenie. Twoja koleżanka upiekła ciasto jabłkowe. Jak wyrazisz swoją pozytywną opinię o nim? No i były trzy opcje do wyboru. It's the best apple cake I've ever had. Have another piece of the apple cake. Let's use my favorite recipe for apple cake. Jak widać, 90% zdających wiedziało, że to będzie odpowiedź A, czyli wyrażenie pozytywnej opinii i wyrażenie przymiotnika w stopniu najwyższym, czyli the best, okazało się właściwe i nie sprawiło ósmoklasistom problemu. No i tak jak mówiłem, jest to dość ciekawe, że ta wiązka tym razem sprawiła, że nie było to zadanie zbyt trudne. Być może wielu nauczycieli wyciągnęło wnioski i zwróciło większą uwagę właśnie na tą wiązkę zadań sprawdzającą znajomość funkcji językowych. No a które zadanie okazało się tym razem najtrudniejsze? Myślę, że tutaj nie będzie niespodzianka, bo zazwyczaj najtrudniejszym zadaniem na takich egzaminach są to zadania sprawdzające wiedzę gramatyczną, czyli zakres środków językowych lub po prostu środki językowe. I jest to zadanie 13, w którym, jak widać, mieliśmy takie luki i w te luki trzeba było właściwie odmienić propozycje, co tam trzeba było wstawić. Zanim jeszcze o tym powiem i o średniej wykonanej tego zadania, to chcę powiedzieć, że jednak było to jedno z najprostszych zadań, jakie kiedykolwiek widziałem. Zobaczcie, w podpunkcie 13.2, gdzie tutaj widzimy w nawiasie do wstawienia propozycja I oraz phone, a całe zdanie sugeruje, że tu trzeba wstawić czas przeszły. No i podstawową formą użycia czasu przeszłego jest to czas past simple, gdzie odmiana czasownika może być regularna lub nieregularna. Tutaj czasownik phone jest czasownikiem regularnym i zauważcie, że aby poprawnie odpowiedzieć na to pytanie, aby poprawnie wstawić to, co tutaj trzeba było wstawić, no to trzeba było dodać tylko jedną literkę D na koniec i to już nam dawało czas przeszły, czyli powinno być I checked John's phone number twice before I phoned him. No ale jeśli mielibyśmy popatrzeć na całe zadanie, to procent poprawności wykonania tego zadania to 40%. Czyli wniosek z tego można stwierdzić śmiało, że gramatyka języka angielskiego dla 13, 14, 15-latków jest jeszcze wciąż czasem tematem tabu i myślę, że zbyt mało jeszcze czasu spędzamy na doskonalenie tej gałęzi, chociaż doskonale też wiemy, że gramatyka nie powinna być tym elementem wiodącym na lekcjach, tak? Tylko że gdy nie wiemy, jak cokolwiek powiedzieć, no to nie damy rady przekazać takiej informacji, jaką potrzebujemy, tak? A na koniec chciałbym Waszą uwagę zwrócić na ostatnie zadanie, na zadanie 14, na zadanie, w którym tworzymy wypowiedź pisemną. Mieliśmy stworzyć e-mail, tak jak zwykle. No i zobaczcie, o co tutaj tym razem chodziło. Powiem Wam szczerze, że gdy po raz pierwszy zobaczyłem treść tego maila, to troszeczkę się przeraziłem, ale nie było aż tak źle. Treść: zwyciężyłeś lub zwyciężyłaś w szkolnym konkursie plakatów o tematyce przyrodniczej w e-mailu do koleżanki z Anglii. I tu mamy te trzy kropki, o których Wam mówiłem, w jaki sposób je rozwijać.
Zobaczcie, tutaj mamy wyjaśnij, dlaczego zdecydowałaś lub zdecydowałeś się wziąć udział w tym konkursie, opisz, co przedstawia Twój plakat konkursowy oraz napisz, jak zareagowałeś na wiadomość o tym, że wygrałeś ten konkurs. No i tak jak Wam mówiłem wcześniej, jest tutaj jedna kropka, która należy do kropek najłatwiejszych, czyli opisz, co przedstawia Twój plakat konkursowy. I przypominam Wam, żeby dobrze odpowiedzieć na to pytanie, należało dać jakieś dwie informacje, czyli wystarczyło powiedzieć, że na plakacie jest duże zielone drzewo i już to nam wystarczyło do rozwinięcia tej kropki. Tu jedynym problemem mogło być to, że nie wiedzieliście, jak powiedzieć, czy to plakat konkursowy, czy to wziąć udział. Ale zobaczcie też na wstęp, gdzie tam te newralgiczne słowa już też zostały podane. Mamy tutaj powiedziane I've just won a poster competition. I tutaj już, jeśli nawet nie wiedzieliśmy lub nie wiedzieliście, co oznacza słowo poster albo competition, tak jak było o tym mowa też wcześniej, jest to tłumaczenie treści zadania, tak? Także tutaj poster test, plakat, competition, zawody lub konkurs, także to były słowa, które nam były tutaj szalenie potrzebne, ale powiem Wam szczerze, jak sprawdzałem ten egzamin, no to były różne sposoby wypowiedzi tego i większość z nich była trafiona. I jeszcze takich kilka ciekawostek z działalności egzaminatora. Powiem Wam szczerze, że ten egzamin rzeczywiście należał do takich wyjątkowych, bo nie było praktycznie prac pustych. Większość oczywiście tych prac, które ja sprawdzałem, które były w moich rękach, to były prace wypełnione i to były prace, do których każdy z Was podszedł. Ale miałem jedną taką pracę i chciałbym też przestrzec nowych ósmoklasistów, którzy będą się w tym roku przygotowywać do egzaminu ósmoklasisty. Miałem taką pracę, która miała problem, jeśli chodzi o ilość słów. Pamiętacie, ilość słów potrzebna w zdaniu właściwie e-maila jest od 50 do 120. Tak jak Wam mówiłem, nie jest problemem ta górna granica i tam możecie pisać 200-300 słów, to się nic nie wydarza, tylko problemem jest ta dolna granica, gdzie tutaj tym takim punktem krytycznym jest 41 słów. To jest minimum z minimum, aby napisać i móc być ocenionym we wszystkich kryteriach. Jeśli napiszemy mniej, zostajemy oceniani tylko w kryterium treści, a pozostałe kryteria są już punktowane na zero. No i miałem taką pracę, w której była ilość słów równa 40.
Zabrakło jednego słowa. Co się wtedy dzieje? Sprawdzałem to ja kilkukrotnie, sprawdzali to moi koledzy egzaminatorzy, sprawdzali to weryfikatorzy, sprawdzała to przewodnicząca komisji egzaminacyjnej. Nie doszukaliśmy się tego jednego słowa i w konsekwencji praca była oceniona o wiele niżej. A przypomnę Wam, że I am, czyli ja jestem, to są dwa słowa, a I'm to jest jedno słowo, czyli można byłoby to rozdzielić. Można dodać jakiś and lub or, czyli i lub. To też są słowa, które nam dodają ilość słów. A na koniec Wam powiem, że w ilość słów wliczamy również te czasem błędnie zapisane, czyli z jakimiś błędami ortograficznymi. One są błędami, ale wliczają się w ilość słów. Zawsze pamiętajmy, aby przekroczyć ten próg przynajmniej 41 słów, a najlepiej pisać przynajmniej 60-70, gdy jesteście świadomi, wiecie, jak to zrobić, wiecie, jak przekazać te informacje, ale o tym też będę Wam mówił w tym sezonie, jak właściwie przygotować się do egzaminu ósmoklasisty. To by było na tyle, jeśli chodzi o analizę egzaminu ósmoklasisty 2021. Jeśli spodobały Wam się te informacje, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, a na pewno będziecie zawsze na bieżąco, jeśli chodzi o przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty 2022. Do zobaczenia.